U fuck, fuck, co ci się stało?
A, fucking shit!
Kostek! Co tu robi Kostek?
What the fuck? Już nagrywam.
A, ja nie mam tych rzeczy.
O, spadł.
Siema.
Spadł. Spadł creeper, zdychaj.
Patrz.
Ła!
O, strzałę mam.
Mój żelazny mieczyk.
Fuck. Uff, zaraz.
Zabiłem się!
<laughs>
Jak? Love the world? Czy...
Zombie.
Ja.
Ej, tu pewnie za mało oświetlone jest.
Nie wierzę.
Fuck, no to Enderman się nie spełnił. O, to by było gorzej.
Chodź, ale nie, te łuki i wszystkie strzały moje straciłem.
A gdzieś... O fuck.
I znowu. Jaki?
Jak mi cię przykro.
No ciągle D. Nie może.
Ty, ale dirta nie ma. <clears throat> Idę sobie pochować te niektóre rzeczy do skrzynki.
Ej, ej.
A ja, a ja, a ja, ja muszę skrzynkę, dużo drewna zbieraliśmy cały czas, zbieraliśmy drewno. Jakoś, no nie, uzbieraliśmy.
A, ja żem to drewno stracił.
A i nie kopiować mojego niku. Nie kopiować mojego niku.
No, a ile my zbieraliśmy to drewno? Ile, ile godzin?
Nie wiem, bo co.
Nie?
Musieliśmy też troszkę kości nazbierać, żeby zrobić mączki kostne i to wszystko tak.
No, zarosnąć, bo jak szkieletów, które to się nazbierało.
No.
Ej, stary, chodź.
I spokojnie, nie byliśmy na innej wyspie, tylko byliśmy na tej i... Znaczy pod nią gdzieś właściwie.
No.
Pod nią się spełnąłem.
To przygotujmy drewno i ten, i budujmy już dom.
Faktycznie, ja jestem pod...
A czekaj, tu musimy te kwiatki, które tutaj, jakiś, tutaj gdzieś ten dom.
I do ciebie.
A tu skrzynka jest na dole. Hmm.
Co?
Wiem, co zrobię.
Gdzie? Już tam była, już tam byłem. Tam były te zgniłe mięsa i ten.
Aha, bo to mogę załatać?
Yy, tak, możesz załatwić te dziury.
Ej, no please, no pomóżcie mi, no bo kurde.
Tam były te piórka i zgniłe.
To jest straszne, no. Fucker, shit.
Kurczę, ja tu muszę załatać tą dziurkę tutaj wielką.
No.
Fuck.
Drewno, nie żartuję.
A ci zaraz tutaj dirta dam. O, które mam tutaj.
No i już się da.
Tą dziurę chcę załatać.
Na początek filmiku żeś się zabił, jaki.
No. Ile razy się zabiłeś? Nie wiem. A ciekawy był początek filmiku. Kliperki.
Tak, ciekawe, z, poczo- z początek z tym.
Dla widza ciekawy, dla nas niekoniecznie.
Och, bo to nie było zbyt ciekawe powitanie. Na początek dnia.
Bolesne trochę.
Na początek dnia to to nie było zbyt przyjemne.
No.
A i właśnie, wyposażyliśmy się w zbroję.
No. Byliś... O nie.
To nie ta dziura!
Fuck. A jaka... O nie, ale...
Nie wiem, do jakiejś dziury.
Ale, ale gdzieś twoje temki są, bo walłeś w jakąś ściankę.
Wiesz, ej, Kuba, chodź tu szybko, chodź
Dziury.
O, w dupę.
tutaj, Kuba. Kuba, tu będą moje itemki, tu będzie taka dziura i tu będą moje itemki.
Przecież ja mam spodnie, a ty? Ja mam spodnie, przecież spodnie jest full.
Masz takiego właśnie farta, że jak ty skaczesz, wiesz.
Spadłem do jakiejś...
Uje.
Jakiejś, gdzie był pająk.
Portki mi spadły.
Właśnie, ej, chłopie, ej, chodź tu.
Nie no, Sylwester.
Ja tylko ja nie zginąłem, wy sami się zabijacie.
Biskup, chodź tu. Ej,
Gdzie?
Ja wiem gdzie.
Gdzie, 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 gdzie?
Kuba, tu. Chodź tutaj, Kuba.
A no, no idę, no. A Kuba.
No cicho być.
Fuck.
Tu, tu. Za dużo tych dziur tutaj jest.
To były też gdzieś moje itemki. Nie wiem, czy się nie rozpiesły tak, że ten.
No pewnie dużo se, pewnie dużo spadło.
Że poleciały. No, ale że ja tu niczego nie widzę.
Ale ty wiesz, ile ja żem miał tam strzał, ja miałem dwa taki strzał.
Ja tu nic nie widzę.
Fuck.
Widzę jedynie moje żelazne budki.
Chociaż tyle.
A reszta poleciała.
Każdy ma skin oprócz
E to co? Musimy budować.
Tak, to moje budki.
typu. Ja że jestem tak...
Szczęście, że reszty rzeczy...
Hmm.
Większość rzeczy dałem do... Tam, miałem w skrzyni.
A lagło mi.
Szczęście. Wszystko poleciało.
Ej,
Kurde.
Ej, wziąłeś moje drewno.
bądź ta Ej, bądź F jeden,
Ja mam dość dużo drewna, to ja ci mogę tam trochę dać. No, dam wam dużo z mojego.
Ej, bądź na chwilę F jeden. Ej, chcę, chcę pokazać, pokazać.
Co? Mam dziwne lagi.
Ja też. Mi potwory spadają, ale tak powolutku.
Mi tak cofa co chwilę.
No mi też. Że spadły i to. I nadal.
Ej, słuchajcie, ja mam propozycję, żebyśmy zrobili most.
I ja wiem gdzie.
Tam.
Dobra. A się poprawiło jest.
Jest.
Dobra, załatałem dziury. Się sama mapa nie ugrała.
Chodź tu.
Musimy dirta wykosić. Że my nie, nie mamy łopaty.
Dobra, ja tu mam od trzy dirta, tu mam tutaj trzy dirta jak na razie, to ci mogę dać. I ma, masz tu trochę drewna. Kto chce trochę drewna?
Łopaty? Nie mamy łopaty.
Ale kto chce trochę drewna?
Muszę zrobić łopatę.
Razy ja sam mogę zbudować ten dom.
Cicho. Cicho.
Czyj pies?
Dominika, bo ja nie mam psa.
Ym...
Nie, bo stary, mu się coś dzieje, także nie typa. Ej, możesz mi dać łuk?
Łuk?
Bo ty miałeś. No bo ty miałeś dwa, nie?
To w skrzyni jest, w skrzynki jest. Jednego miałem, a S M S pożyczyć. A to ja sam budować ten dom bez was, czy razem budujemy?
Ty na razie możesz budować, ja tu muszę skosić trochę łopat. Ło- Znaczy łopatą troszkę dirta i w ogóle.
Poczekajcie chwilę.
Chcę się.
Z dwa w nagraniu na chwilkę będzie.